Pamiętnik nastolatki. Czyli mój pamiętnik. Ja go napisałam, a właściwie napisało go moje życie.
Nie możesz być przeciwko mnie. Natalka nie jest już dzieckiem.
Ale kochanie, nie irytuj się.
Jak mam się nie irytować? Ty chyba oszalałeś. Ona musi się zastanowić, co chce robić w życiu. Nawet, czy nawet nie zauważy, kiedy miną dwa lata i trzeba będzie podjąć życiową decyzję. Chyba zwariuję.
<laughs> Kochanie, uspokój się i nie zwariowuj. Przecież Natka niedawno pisała sprawdzian szóstoklasisty. Rozumiem twoją troskę, ale ona nie potrafi jeszcze myśleć w perspektywie kilku czy kilkudziesięciu lat. Jest za młoda, a poza tym daj spokój, może nas jeszcze usłyszy.
I bardzo dobrze.
Ja jestem za młoda? W takim razie zacznę się poważnie zastanawiać, z jakiego drewna chcę mieć trumnę. Sosnową? A może dębową? Cześć, sorry, że witam się z wami w takich okolicznościach, ale mama sprawia wrażenie, że w chwili moich narodzin zaplanowała za mnie całe moje życie. Dlaczego moja mama nie może zrozumieć, że dla mnie liczy się tylko ten dzień? No, może kilka następnych, ale na pewno nie kilkadziesiąt. Czasem zastanawiam się, czy jestem normalna. Czy mój dom to kochany domek, czy dom wariatów? A moja szkoła to normalna szkoła, czy wstrętna buda? A Jacek? Muszę się przyznać, że jest jeszcze i Bartosz. Powiedzcie sami, czy można się zakochać w dwóch chłopakach jednocześnie?